A więc witam z powrotem. Y, no i nie wiem, co powiedzieć. Myślałem, że jakieś coś fajne wymyślę tak na szybko, ale nie. Y, pozmieniałem trochę rzeczy. Y, nie wiem, czy jak wcześniej widzieliście, jak to miałem. Miałem to mniej więcej... Tutaj też pozmieniałem. Zaraz wam to wytłumaczę. To jest bardzo potrzebny tip, jeżeli chcecie nie lagować serwera, nie lagować swojej gry i tak dalej. Gra wam nie wyrabia nagle, czy coś w tym stylu. Jeżeli macie podłączony kabel w ten sposób, w ten sposób, co nie? I macie tu tam panele słoneczne, albo tu jest macerator, a tu jest batbox, powiedzmy. Energia wtedy mówi sobie, u, którędy mam iść? Mogę iść tędy, mogę iść tędy. Później jak jest tu, mogę iść tędy, mogę iść tędy. Później powiedzmy, jak jest tu, mogę iść tędy, mogę iść tędy, mogę iść tędy. I tak się cały czas zastanawia, którędy ma iść. I to, nie wiem, czy wiecie, ups, ups, ale laguje serwer. Tak więc uważajcie na to. Mam nadzieję, że wam nie, niektórym ludziom pomogłem i niektórzy ludzie tylko i wyłącznie takie rzeczy mieli i nie mogą grać na Feed the Beast. Feed the Beast jeszcze, to, to nie jest jakieś jeszcze oficjalne, znaczy no, okej, okay. Zmieniam zdanie, to jest oficjalne, ale chodzi mi o to, że po prostu to oni jeszcze nad tym cały czas pracują. Okej. Co wam mam dziś do pokazania, to to. Zobaczcie, kto coś tutaj fajnego widzi. Pierwsze, co pewnie ktoś pomyśli, to <gasps> T N T, T N T, wybuchać, będziemy wybuchać. Niektórzy tam pomyślą, hu, ale tinu, ale coś tam, o, glowstone, coś tam, coś tam, no ładnie, ładnie, tutaj wszyscy ludzie rzucają. Niektórzy pomyślą, o, gravity chestplate, jej, jej. Niektórzy pomyślą coś tam jeszcze, nieważne, Wajra, ha, ha, ha. Ale chodzi mi o to. Generalnie patrzcie, jak E tutaj to wygląda. Generalnie nie wiadomo, jak dla mnie to wygląda tak samo jak to, a to wygląda tak samo jak to. Ale ten Diamond Chest wszystko to pięknie sortuje. Naprawdę, to jest taki mały detal, ale fajnie by było, jakby można zmie-, zmie-, było zmienić ilość tego too many items. Nie wiem. Ale tak, tak jakoś teraz pomyślałem, że powinno być. Właśnie tym się zajmiemy. Będziemy robili te shieldy. Słyszałem, że one są naprawdę mocne, także dlaczego by nie, nie wypró-, wypróbować? Yy, jeszcze wam tak powiem, żeby zrobić shieldy, yy, powiedzmy blue, nieważne. Trzeba mieć plate'y, a plate'y się robi z bricku. Ja generalnie chciałem na oceanie podłożyć quarry, bo myślałem, że a, bricki potrzebne, bo szkoda mi irona marnować, nie? Ale patrzcie na to. Można zrobić z obsydianu i z diamentu. I dostaje się podwójnie, jak się robi z diamentu. Pomyślałem sobie, hmm, jestem bogaty, dlaczego nie? Tylko wiecie co? Może najpierw Red, bo, bo, bo chcę red. Uhuhuhu. Ups. <laughs> Dużo trochę tego. Okej. Oj. Ups. I teraz irona dużo. Hu, hu, hu. Ile ja irona będę potrzebował? U, fajnie wyglądają. Naprawdę fajne bloki. A, zróbmy jeszcze trochę. Tak się robiło, co nie? Aha. Tak, zużyłem bardzo dużo diamentów. A, co mi tam szkodzi? Aktualnie mam jakieś około siedem staków, także za bardzo mi to nie robi różnicy. Okej, może weźmiemy to stąd. Nie mam miejsca. Okej. Zróbmy... Nie, nie zróbmy. <laughs> Ups. Wsadzę to na razie. <laughs> Nie ma miejsca. Nie wiem, to wsadzimy tu. Ach, trzeba będzie iść spać. A to wsadzimy tu. Nie wiedziałem, że aż tego mi tyle wyjdzie. Aż tyle mi tego wyjdzie. Okej. Tak więc tylko i wyłącznie dlatego mamy T N T. Położę się spać, żeby wiecie, było lepiej to było widać i tak dalej. O, jabłko. No, w ogóle... Hmm. Głowy mam, coś tak mało... O. Ups. Mapa mi się źle zrobiła. Po co ja tu weszłem? Nieważne. A, liver! Ale to nie tu. Albo redstone torch, cokolwiek, cokolwiek. Daj mi coś. Jest tu coś? Timer, nie. Yy, widzicie jakiś lever? No, fie-, piękny fail. O, lever! Bierzemy. Czemu nie? Dobra, starczy. Tak więc, słyszałem, że ten shield podobno jest tak wytrzymały, że omega W T F, że nie da się go rozwalić. No, po to tu jesteśmy. Testujemy. Mój pierwszy test, Wajra. Yy, najpierw powiem wam, co sądzę, a później powiem wam, pokażę wam, co się stanie. Sądzę, że rozwali na hita. Tak, rozwali na hita. Dobrze działa. Kill off. To powinno długo trwać. O, o, nie trwa aż tak długo. Jeżeli to jest faktycznie niezniszczalne, to naprawdę fajna, fajna rzecz. Mój pierwszy test będzie wyglądał w ten sposób. Jak wszystkie te bloki stracę, to będę zły. Yy, jedno T N T.
Okej. Jak wiecie, normalny stone to rozwala praktycznie na hita. Zobaczymy, co się stanie. A jednak bardzo podoba mi się te bloki. Bardzo mi się podobają. Jeszcze w szczególności z Wajrą, że mogę je tak bardzo łatwo rozwalić. Plup. Okej. Tak więc, powiem wam szczerze, <laughs> tyle T N T. Wiecie co? Tak, piętnaście T N T, bo... No nie wiem, bo tak. U, mam pomysł. Albo jeszcze więcej. O, już koniec? Okej. Dobra, a co mi tam? Odwrotny test zrobimy. Jeden blok w środku. Dużo T N T. A, jeszcze raz musimy wypróbować. Jeszcze w jeden sposób musimy wypróbować. A, trzydzieści dwa niech mi zostanie. Okej. Mogę to położyć tu? Nie. Dlaczego nie? Zresztą po co ja odchodziłem? Huhu! I blok został. Huhu! Te bloki mi się podobają. A jeszcze z jeden z testów. Znaczy może nie wyglądają jakoś tak super fajnie. Może będzie zbugowany, y, mining laser. Czy jest na... U, explosive ominąłem. Explosive. Ho, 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 te bloki mi się podobają. Teraz to się ładuje, dlatego tak, tak dziwnie tak na dół idzie. Tak na dół, góra, na dół, góra. Ups. Ups. To jest dziwna rzecz. Eee, bo będzie mnie to strasznie denerwować, że nie mam tego. W ogóle, dlaczego ja nie mam Gravity Chestplate? Mogłem zginąć. Uuu, okej. Uuu. Ech, nieogarnięty jest trochę ten Gravity Chestplate. O, jabłko. Dobra, tak więc, co teraz będę robił? Uuu. Raz Gravity Chestplate, raz ten i nie wiadomo, o co chodzi.
Wow, dziwnie to się postawiło. Jaki lag. Okej, nieważne. Teraz co będę robił? Myślę, że mm, to jest czternaście, czyli czekaj, siódemka, ha, siódemka i ósemka dostanie taką podwójną linię tych bloków. Jeżeli one są odporne, nie wiem, czy nie zrobię tutaj jakiegoś designa, nie wiem w ogóle, czy całego czerwonego nie zrobię. Taki przez środek. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Najwyżej no mogę rozwalić bez problemu. Cyk, nie ma problemu, co nie? Tak więc, yy, jak to zrobię, pokażę wam. Okej, jestem. Yy, powiem wam tyle. Na pewno to dziwnie wygląda z góry. A z dołu zaraz zobaczymy. Z dołu? Hmm. Nie mam pojęcia. Wiem, że podobają mi się te bloki. Może z wyglądu... Uuu, a z łapy w ogóle nie da rady rozwalić. Spoko. Tak, z łapy to taki bedrock. Bo to da, da, da radę chyba. Dobra, nie wiem. Um, <laughs> nie wiem. Nie wiem. Potrzebowałbym jakiejś porady czy coś, co z tym zrobić. Wiem, że na razie to tak zostawię. W ogóle o, te bloki na mapie są rozpoznawalne jako szkło. Bo jak widzicie, widać przez nie. Fajny design jakiś by się przydał, no ale... Hmm. Uuu. Uuu, może w ogóle jakiś design tutaj strzelę. Tu strzelę jeden, drugi, trzeci, czwarty. Coś cztery, żeby było. Czego jest cztery? Wiem, że są cztery żywioły, ale żywioły raczej trudno będzie zrobić. Cztery... Krasnoludki? Nie, to niedobry pomysł. Nie wiem. Może jak ktoś ma jakieś pomysły i najlepiej jakieś designy <laughs> mógłby mi podrzucić, bo naprawdę nie mam pojęcia, co by tu można strzelić. Hmm. W ogóle sporo mi tego zostało chyba. A nie, tylko dwa staki. Niezłe bloki. Jak się zrobi z diamentów, to naprawdę sporo tego jest. A na diamenty ja nie narzekam. Tak więc... Hmm, hmm, hmm. W ogóle nie wiem, czy widzieliście to, ale ja generalnie cały czas szukałem błędu, a błąd był dokładnie tutaj. Będę się musiał kiedyś pozbyć tego. Ach. Nie wiem, czy w ogóle nagrałem to wtedy. Nie wiem, nie mam pomysłu. Może coś kiedyś tu wykombinuję. Wiem, że na razie skończę z tym. Um, I porobimy coś innego. W ogóle oprowadzę was troszeczkę, bo troszeczkę się pozmieniało. Pozmieniało się na przykład w bazie, lubię sobie zmieniać na jetpacka tutaj. Zmieniło się na przykład to. Tutaj, pamiętacie, było dużo badbotsów, nie, badbotsów? Badboxów, ale już niepotrzebne. Mamy za to te rzeczy.
Możliwe, że są to spore e, lagi tu, bo quarry działa. I działa, powiem wam, hu, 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 musiałem dwa ender chesty dawać, bo nie wyrabiało. Aha, już jest bedrock, z tego co widzę. Ups, utknąłem. Itemy tutaj w ogóle dużo tego jest. Dodałem cztery recyclery. Dlaczego cztery? Yy, jeden nie wyrabiał. Tu cały czas się scrap robi. Yy, na dole się praktycznie nic nie zmieniło. Rozwaliłem to schody. Też muszę jakoś pomyśleć o tych zejściach na dół. To teraz cały czas działa. piętnaście kratek, klocków, cokolwiek. piętnaście bloków, co jest dokładnie tutaj. Tutaj na tym, na suficie jest piętnaście klocków. Jeżeli ktoś przez przypadek, mam sajny, generalnie Gargamel sobie tutaj ostatnio spadł. <laughs> Szkoda, że nie nagrałem, ale on sobie, sobie tutaj spadł. A ja wtedy szybko patrzę i, i co on robi? A on tak idzie sobie tutaj, bierze i podkrada piasek, nie? Patrzę, bierze sobie piasek. Ja pierwsze co? Biegnę jak najszybciej tutaj na dół, biorę to i włączam. Włączyłem to. On generalnie chodzi, próbuje, mówi: och, jakieś lagi mam. Relognął się chyba z dwa razy i wyjść tędy nie mógł schodami. Znaczy, nie schodami, tylko tutaj blok był. I, i nie mógł wyjść. Ja generalnie później to zmieniłem na ten, na... Zresztą wam pokażę, zaraz, zaraz wam pokażę. Śmieszna sytuacja w ogóle. Ehm... Zaraz, zaraz, zaraz. O! Jak włoży, że, włożę, o, jak włożę to i zaraz, zaraz. O, jest włącznik. I klapum. O! To trzeba zmienić na switch mode, okej. Plop. W ogóle energia idzie w dół. A, nadal się trzyma. A może jednak nie? A jednak. Okej, tak więc wszystkie... To jest force, force field, ale wyglądający w ten sposób. Tak jak widzicie, tak to wygląda. Jakbym to rozwalił, to to by się przemieniło w ten. I on generalnie, jak widzicie, no... Nie da rady zobaczyć, co nie? A, generalnie bardzo fajna funkcja. To jest force field teraz. To jest... Ja mogę to wykopać normalnie, ale to jest force field. Ja mogę przez to przeskakiwać. Lub. Przez to nie, bo tu nie ma force field. Force field idzie tak centralnie tutaj, w tych ścianach. Tu się nie mogę przetransportować, bo to jest dwa szerokości. Tu mogę. Tu nie ma problemu z przez transportowaniem. <laughs> O Boże. Przez przetransportowaniem. O.
Także taka sytuacja się zdarzyła. Lub. To zabija. Jak ktoś tutaj wejdzie. Nie wiem, czy to dokończyłem, ale ktoś wejdzie tutaj na dół i go zabije. To idzie mniej więcej... Jakby ktoś chciał, mógłby się dostać tam na dół, ale musiałby kopać i tak dalej. Jak jeżeli będą mi się dostawać, nie mam problemu. Jak widzieliście, jeszcze power mi zostaje, także nie ma problemu zrobić to samo na dole. A jak wiecie, na dole mam power, także jeżeli ktokolwiek mi się wkradnie na dół, to... to będzie niedobrze, bo zrobię kolejne i cała moja baza będzie bardzo dobrze chroniona. Tak więc nie mam pojęcia, co więcej mogę robić. Wiem, że... A, jeszcze... A w ogóle ja mam różne kolory tych bloków. Bardzo ważne, jeżeli ktoś będzie designował. O właśnie. Są tylko pięć kolorów. Są tylko pięć kolorów. Tak, są tylko pięć kolorów. Tak więc to musi być tylko w tych pięciu kolorach. W sumie żywiołaki. Żywiołak powietrza, żywiołak ognia, żywiołak wody, żywiołak ziemi. Ha, bardzo możliwe, że to będzie dobry pomysł. A to się wypełni resztę. A, albo, hmm. I może pozbędę się wtedy tych trzech. A, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mm. Dobra. Coś może później wymyślę. Okej, tak więc patrzcie, gdzie jestem. Przez kolejny odcinek będziemy szukać. I tak, zwiedziłem już tą skrzynkę, nic ciekawego nie było. W ogóle, o, jest coś ciekawego teraz, widzicie? Yy, poszedłem, bo nie miałem torczy. I rozwaliłem drzwi przez przypadek. Tak więc zwiedzimy sobie fortres. Widziałem już fortres nieraz, fortres nieraz. Ale ten może być ciekawszy. Albo i nie. Mm. Hu, hu, hu. Jakie ciekawe rzeczy. Dobrze, że wziąłem portal generalnie. Mogę się przeteleportować. O! Albo nie. Znaczy miałem mówić, że się przeteleportuję, jak się zgubię. Zostawimy mu tarczę. Mu się przyda. Jej, nawet fontannę mają. Smok ma fontannę. O, to mnie ciekawi. Uuu, na hita. Nice. Znaczy, w sumie, dlaczego ja jestem zdziwiony i zaciekawiony tym, że na hita? To powinno być normalne. To wygląda jak na pułapka jakaś czy coś. Ej! Let me through. <gasps> Bauxite!
Tak, troszeczkę caving zrobimy. O Boże, to Wajra jest za dobra. Dobra, nie chce mi się. Szukajmy skrzynek, bo wszyscy nam obrobią, obrobią, obrobią nas ze skrzynek. O, te drzwi mają przyciski. How nice. And precise. O, a tu im coś... Chyba najpierw się fortres wygenerował, a później się wygenerowało coś innego. Nie wiem, gdzie jestem, jakiś... Hu, pięć tysięcy kordów z daleka. Czy coś w tym stylu, także... Hu, hu, hu. To jest cave, tutaj nie idziemy. Trochę mi to zajęło. Tyle enderpearlu. Hu, hu, hu. Poznikało mi dużo. O! Bauxite. Dlaczego nie? A, lubię mieć taki, taki, nie wiem, miernik punktów, powiedzmy. Tam jest skrzynka. Oj, ręką go raczej nie zabiję. A tu co? Tego jeszcze nie widziałem. I... O, fajne schody. Dirt i co? Tyle? Tu co jest? Coś? Jakieś coś? Nic? Okej, lawa. Spoko, lawa. I dziwne schody. O! Dlatego mówię, że dziwne schody. Tylko i wyłącznie dlatego. Okej, nic ciekawego, nic ciekawego. W jaskinie, tak jak ja mówię, nie chcę się zapuszczać. Uuu. Tu idzie w dół. Oj, chciałem na nim torch postawić. To raczej nie jest zbyt dobry pomysł. A dlaczego nie? Postawimy torcha tu. A tu co jest? U, nic. Okej. Wejdziemy sobie tą bardzo piękną drabinką. Okej, nie wiem, idziemy tędy. I co, tyle? Nie ma skrzynek? Więcej? O! Spodziewałem się naprawdę czegoś świetnego i naprawdę jakichś fajnych lutów i tak dalej. A, dlaczego nie? Iron Door się przydają. O, okej. Może nie.
Ciekawe, jak to działa. Hmm. Tak to i nawet ja nie umiem zrobić. Okej. Nie, nie jedz. Okej. Xychorium, ale nie chce mi się tego zbierać. I co, tyle? Na serio? O! O, jeszcze tu coś. O, creeper. Tutaj coś jest? Zaraz sprawdzę. Tu dokończę. Dobra, nie chcę mi się bawić z tymi drzwiami. Tak, bardzo dużo tu jest. Dobra, Palaxite, wiem ile mam. O, creeper. Nie to, że jakby wybuch, to by mi się coś stało, ale... Dobra, i teraz szukanie, gdzie to jest wyjście. Nie, no naprawdę, cienko, cienko. Jeszcze takiego słabego fortres nie widziałem. Tędy wyjście? Czy coś takiego? Jakoś tu chyba, co nie? A, kręcę się w kółko, dobra. Mózg mi podpowiedział, żeby tędy iść. Bo myślał, że... Bo to ostatnią drogą tędy poszłem. Aha, no te schody, naprawdę polecam takie schody. Jeżeli komuś nie pasuje, to sobie może pięterko strzelić. Tu klatki. Uuu, creepy. Creepy, creepy as hell. <gasps> Tu pamiętam. I tu będziemy do... Szli do... Tak? Nie? Może? Perhaps? A jednak. Mm, ale to jakoś tędy było. Dobra, może nie. Ale pamiętam, że torch na tym to jestem blisko, chyba. Jakoś tak to było. No może źle zapamiętałem, a może... Dobra, ja się stąd wydostanę jakoś. Yy, I pozbieram enderperły. I może wyruszymy z enderchestem do Nethera. A po co ja to mówiłem? To była taka niespodzianka. U. Tu byłem. Nie, zgubiłem się. Dlatego nie lubię jaskiń. Zawsze się gubię i muszę się pół godziny szukać. O, to pamiętam. O, tu nie byliśmy. O, zaraz, chwila. <gasps> Ale mam test fajny. Też na hita. Nice. A jak w to wejdę? Na hita. <laughs> Ale fajnie. Ups. Ups, ukradłem, ukradło mi się książkę. Przez przypadek. <gasps> Skrzynka.
Ups. Ja nie mogę, ta fajra czasami nie ogarnia. Serio? Aż tak mało rzeczy? Ja nie mogę. Jaka lipa. Serio? I tyle? Co? Au, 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 au. No. Mm. <laughs> Nie. Nie no, najgorszy fortres, jaki kiedykolwiek widziałem. Jak Bonnie Dydy. Najgorszy fortres, jaki kiedykolwiek widziałem. Creeper. To Earth Shard. Już myślałem, że jakiś uranium czy coś. Tu nie. No i co? I tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. Ja się znajdę. Zobaczycie. Już ja się znajdę. Ja wiem, jak się znaleźć. Eee, także nie przejmujcie się. I nie wiem. <laughs> Pomóżcie mi szukać pereł? Ender pereł? Nie wiem. U, haha. Znalazłem się. Okej. Tak więc jesteśmy. Wiemy, gdzie jest fortres. Yy, może w sumie... A, na razie nikogo nie ma na serwerze, także w ogóle przejdę sobie i zostawię tu te rzeczy, bo nie potrzebuję. <laughs> Dzięki za oglądanie. Tak jak widzicie, jesteśmy z powrotem. Ym, I no nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Mam nadzieję, że odcinek nie był za długi i tak dalej. Znaleźliśmy fortres, może w następnym odcinku zabijemy smoka czy coś w tym stylu. I będziemy mieli dużo enderpereł. Na razie.